Dzień dobry, moi drodzy. Jesteśmy w kolejnym dniu z życia pośrednika. Jestem całkiem niedaleko mojego biura, bo raptem budynek obok. Przez ostatnie 2 lata było trochę problemów z kurzem na naszym tarasie, ponieważ trwała budowa właśnie tego osiedla. Pamiętam jeszcze te dobre czasy, gdy tutaj było zielono, stała sobie stara chatka i generalnie siedzieliśmy na tarasie w takim naszym prywatnym prawie lesie. Po czym okazało się, że jeden z największych deweloperów w regionie stwierdził, że należy tą działkę zagospodarować. No i właśnie, jestem teraz już na etapie końcowym tego zagospodarowania. Jestem dokładnie na czwartym piętrze w budynku A, w osiedlu, które nazywa się Best Home Epic. Jeden z właścicieli, który zainwestował na etapie jeszcze dziury w ziemi, zdecydował się na sprzedaż mieszkania. Mieszkania właśnie dwupoziomowego z dwiema sypialniami. Na poziomie pierwszym, tak jak za chwileczkę będziecie sobie oglądali albo przed, zobaczymy jak to zmontujemy. Na poziomie 1 mamy salon z aneksem kuchennym, który widzicie za mną. Mamy łazienkę i wchodzimy na kolejne piętro, gdzie są dwie sypialnie, obydwie z wyjściem na taras, łazienka i pomieszczenie gospodarcze, taka ala pralnia powiedzmy. Znowu ktoś dzwoni i mi przeszkadza, a ja nie mogę teraz odebrać, moi drodzy. Słuchajcie, jeżeli nagrywam wideo, to po prostu wtedy nie odbiorę, bo jak przerwę myśl, to znaleźć kontynuację nie jest łatwo, naprawdę. Moi drodzy, jeżeli będziecie zainteresowani szczegółami, to dobrze wiecie, że wchodzicie w opis filmu pod tym wideo macie opis, macie szczegóły, tam macie link, a w linku na naszej stronie znajdziecie wszystkie szczegóły dotyczące metrów, netto, brutto. Właśnie, a tu pamiętajcie, jeżeli mówimy o netto i o brutto, to w Turcji ma to zupełnie inne znaczenie, więc musicie troszeczkę poszperać, poszukać, o czym my w ogóle mówimy. 116 metrów brutto, co to oznacza w praktyce? Ale to macie już tutaj gdzieś w filmiku. Jakie są plusy tej nieruchomości? No, pomijając fakt, że jest w ścisłym centrum i raptem 350 metrów od plaży Kleopatry, pomijając to, że z tego konkretnego mieszkania mamy nawet widok, szczególnie z wyższego piętra, na wzgórze zamkowe, pomijając to, że sam deweloper, właśnie Best Home, szczyci się bardzo dobrą opinią i jeżeli chodzi o zastosowane materiały, jeżeli chodzi o wykończeniówkę, Naprawdę nie można się przyczepić, a przynajmniej za bardzo nie można się przyczepić. Szczególnie robi wrażenie to, jak wchodzi się do części wspólnych, tak? Jak już widzicie, że już tam na tym etapie początkowym lobby, sauna, siłownia, basen, pokój parowy i tak dalej, i tak dalej. Już widać tam po prostu jakość, tak? Widzicie to na filmie, widzicie to na zdjęciach, że jest jakość przez duże J. No i to się oczywiście ceni, więc ten deweloper nie jest uznawany za najtańszy, ale no weźmy pod uwagę, że kupno działki w ścisłym centrum miasta to są miliony, miliony. W związku z tym te miliony, miliony muszą się potem przełożyć na cenę zakupu nieruchomości. Co jeszcze bym Wam miała do powiedzenia? Nie będę, pamiętacie o tym, wiecie o tym, że nie będę Wam pokazywała nieruchomości pod tytułem i tu jest lodówka. Nie, bo wy wiecie, że to jest lodówka, wiecie wszystko, co jest, jak to wygląda. Ja tylko skupiam się na szczegółach, że chociażby meble robione na wymiar nie są sklejką, tak, są malowane, jak to się nazywa, ciśnieniowo, czy jakoś tak, w fabryce w taki sposób, że nie widać nigdzie żadnych sklejeń, łączeń i tak dalej. Myślę, że to nie jest drzewo, to jest płyta, tak, to jest płyta, ale jest malowana. Dobra, co jeszcze? Myślę, że chyba to wszystko. Nie będę przynudzała. Zapraszam do obejrzenia i zdjęć, i wideo. Zapraszam do szczegółów oferty i widzimy się niedługo, pewnie na następnej nieruchomości. Do zobaczenia, pozdrawiam.